Nic mi się nie zgadza. Słuchajcie. To jest prawie jak tabelka, słuchajcie, to jest tak trudne. Nie zgadza mi się ilość lekcji Zelanda, która nam została i która została w książce. I będę musiała chyba <laughs> jeszcze te pryszcze. Nie zgadza mi się. Moim zdaniem powinno być 14, a z książki wynika 12. No i co? No co mam zrobić? Poczekajcie, bo ja nie wzięłam kawy do ręki, a ja dzisiaj jestem strasznie na kawę potrzebna. Proszę poczekać sekundę. Nic mi się nie zgadza w ogóle w tej mojej jesieni. Nie zgadza się, no. I co mam teraz? Proszę mi teraz polecić, co ja mam zrobić teraz. Jak ja tu szykuję fiesty, a tu się nic nie zgadza. Chyba Ania, jesteś tu dzisiaj? Nie ma ciebie. Jest Ali, widzę, jest Ewelina, dobrze. Jest, widzę, Iwonka. Leon Czukiza. Dlaczego nie mam tego normalnie naraz przeczytać? I Samopoczucie, i Ilona, i Angelika, i Violetta, i Emantelli, i Agata. Nie ma Ani mojej. Ania, pomóż mi. Musimy usiąść razem i ja ci będę czytała, a ty będziesz mówiła było, nie było, było, nie było, było, nie było, bo już wszystko mi się nie zgadza. Ale za to jest pewnego rodzaju el progres, że zaznaczałam sobie kółeczkami. Nie było. <laughs> No bo wiecie, że znaczkami są zaznaczone było, prawda? To jest dość tutaj już... Cała jestem w jakichś włosach. Bardzo dzisiaj jestem powolna. Bardzo powoli wszystko robię. Nie wylosowałam. Losuję teraz. I muszę do tego dojść, bo przecież ja niespodzianki mam, a co mam zrobić, jak nie mogę zrobić niespodzianek, jak nie wiem, ile zostało Zelandów. Miłość do siebie. Było. Różowe bliźniaczki. Było. Dziecko Boga. Nie było. Numer 3. Oznaczamy, że było. I zaraz będziemy czytać. A w tymczasem Borym Lasem zapraszam do podzielenia się ewentualnościami, które wydarzyły się podczas weekendu. Mnie się nic nie wydarzyło. Nic się nie wydarzyło. Nuri, nuri, nuri. No nie no, spotykałam się z fajnymi ludźmi, to nie takie nudy w sumie. Ale myślałam, że tupnę nóżką, ale jak ja mam tupnąć nóżką, jak ja już o 20 zasypiam? Co mi z tego?
Nie wiem, czy to kiedyś minie? Mija to kiedyś? Mija to kiedyś, tak? Wy też tak macie, że wam się o 20 chce spać i potem jesteście już w czasie, kiedy już się przestało znowu chcieć i chodzicie normalnie na dyskoteki? Oni mówią do mnie, no to spotkajmy się o 12. Ja mówię, ale 12 w południe czy w nocy? No w nocy. Takiej 12, jak ja już wtedy mam siódmą fazerem. 12 w nocy na dyskotekę? Na party? Jeszcze jak wylezę z domu o 18, to wytrwam do pierwszej. Ale żeby wyjść na 12? Gdzieżby to przecież? Jak ja makijaż robię mniej więcej 4 minuty, 4, to chociaż czasami to kiedyś się szykowało długo, pamiętacie? To się szykowało, to się prasowało, się buty się czyściło, przyklejało się takie gąbeczki do szpilek, żeby nie uciekała noga. Teraz to się chodzi w adidasie. To makijaż to nie robi, to nie ma sensu, no bo to się zaraz zmyje wszystko. Fryzurę, jaką fryzurę robić? No to co to szykowanie? No dobra, prysznic, dobra, jeszcze się wyszczotkuję. No to 15 minut wszystko, balsamy mogę nałożyć, dobra, to kolejne 5, to już jest 20 minut. Makijaż 4, to są 24 minuty, fryzura brak, więc to jest 0. No i co ja mam? Się za 20 12 zacząć szykować? A co mam robić do tego czasu? Spać, żeby czekać na dyskotekę? No, to co? Bardzo mi się podoba, naprawdę jestem pod ogromnym wrażeniem waszego dzielenia się, jak u was weekend. Ja po prostu pokażę. Tak siedzicie po drugiej stronie. Czytaj już! Nie będę się z tobą dzielić, co robiłam w weekend, bo po prostu czekam na czytankę, nie jestem do tego, żeby się z tobą dzielić, co robiłam w weekend, prawda? To jest tak zwany kontakt z grupą, nie? Jak się prowadzi często zajęcia na żywo i ja się tak potrafię ekscytować i mówię, zobaczcie, to i to, i tamto, i grupa. Jest odzew. I było mrugnięcie. <laughs> I to wy teraz, tak, po drugiej stronie. Nic się nie działo. No weź napiszcie, żeby się na jakiejś fajnej imprezie, że się kogoś poznaliście fajnego i macie dzisiaj kolejną randkę, że kostka skręcona jest gdzieś, albo że się rozlał drink na plecy komuś i tym on się odwraca, a to George Clooney, dawajcie mi, a w sobotę cały dzień na zatoce, korzystałam z wiatru, no Boże, zazdroszczę ci, a no właśnie jest taki wietrzny sezon, a ja akurat teraz jestem w Wawce, ale będę w... Właśnie, o, widzicie, słuchajcie, jestem w Trójmieście, znowu, bo ja teraz wakacyjnie to Warszawa bardzo chciałam, wakacje Warszawa, natomiast no już dupa mi chodzi, nie? Już jestem w Trójmieście, potem jestem w Krakowie, potem jestem w górach, ale może bym zahaczyła o Zatoka. Och Boże, jest progno? Jest prognoza? Już Ci mówię, kiedy będę. Będę w niedzielę z samego rana. Kto jest w Trójmieście? Idziemy na Morning Coffee Groove, bo ja chcę dojechać w niedzielę do Trójmiasta, tak żeby być już na 10, 11, czyli bardzo wcześnie wyjadę. Chciałabym pójść na Morning Coffee Groove. To piszcie, kto jest w Trójmieście, to idziemy. Więc ja to na pewno. To może bym zahaczyła też o chałupy, to bym sobie zrobiła sesyjkę na wodzie, czyli tak, potrzebuję prognozę na, no przecież sama sobie mogę sprawdzić, ale może wiecie. 6, 7, 8, 9, no zobaczymy ile tam, na ile się zatrzymam, ale to jest tak opcja, żeby wejść w prognozkę. Tak, kostka skręcona, ale u mojego syna, no właśnie, przynajmniej coś się dzieje, a ja z moim wnuczkiem zabawy wodne. No i właśnie, piszcie coś ciekawego, a nie, że ja poszłam spać o 20 w piątek wieczorem. Naprawdę. Żenua. Koniec, dobrze, już więcej nic nie piszą. Ewelinka, a będziesz jeszcze? Będziesz jeszcze? Czy na tym? To może byśmy tam zrobili jakiegoś gofra razem? Czy loda kręconego? O Bożenko, najbożejsza. To jeszcze 100 razy się zmieni, no wiem, niestety, no ona się zmienia strasznie. Ale jest wietrzny ten 25 rok, sezon, nie? Bardzo, bardzo wietrzny jest. No ja zdążyłam też troszeczkę skorzystać z wiaterku, na szczęście. Dobra, piszcie, piszcie, prawda? Po prostu dzielcie się, piszcie, a ja przeczytam teraz Dziecko Boga. Czytam. <laughs> La Déclaration. Bardzo mi się to będzie podobało. Uwaga, deklaracja. W każdym z nas jest cząstka Boga. Jesteś Jego dzieckiem, a twoje życie to sen Boga. Kierując rzeczywistością, siłą swojego zamiaru, wykonujesz Jego wolę. Twój zamiar to zamiar Boga. Jak możesz wątpić w to, że zostanie wykonany? Fajne. W tym celu trzeba tylko przyznać sobie takie prawo. Kiedy prosisz Boga, to tak jakby Bóg prosił samego siebie. Czy Bóg może prosić samego siebie? Czy istnieje ktoś, od kogo Bóg może żądać czegoś dla samego siebie? Jezu, jakie pytania srogie. Ale to jest dobre pytanie, zaraz do niego wrócę. Przecież weźmie wszystko, czego zapragnie. W końcu jest Bogiem. Hello? Sztos. Nie proś, nie żądaj, nie usiłuj zdobyć. Nie proś, nie żądaj, nie usiłuj zdobyć. Też się tu odniosę. Kształtuj swoją rzeczywistość sam za pomocą świadomego zamiaru. Znamy, umiemy, wiemy. Dwa zdania. Zajebiste, które pierwsze mnie dotknęło bardzo mocno, ale tak w sensie touchy, touchy.
Czy Bóg może prosić samego siebie? Czy istnieje ktoś, od kogo Bóg może żądać czegoś dla samego siebie? No wyobraźcie sobie, wyobraźcie sobie. Kogokolwiek uważacie za Boga i kimkolwiek Bóg jest dla was. Że taki Bóg sobie jest. I On mówi, żądam od ciebie, byś mnie kochał. Ja po prostu Bóg żąda ode mnie, bym ja go kochała. Przecież dla niego to jest na pstryknięcie palców. Jak on mógłby prosić mnie o to? Przecież on jest Bogiem. Ale ekstra. Dalej. Przecież weźmie wszystko, czego zapragnie. No wątpliwości in this. Nie proś, nie żądaj, nie usiłuj zdobyć. I tutaj się zatrzymam na dwa zdania. Bo ja miałam kiedyś straszliwe rozkminy. One mi się jeszcze czasami zdarzają, ale dużo mniejsze. Wydaje mi się, że dużo mniejsze przede wszystkim ze względu na to, że ja znalazłam na siebie sposób modlitwy. No bo kiedyś, kiedyś, wiecie, to się prosiło, Panie Boże, niech On mnie kocha, niech On mnie kocha, proszę, proszę, niech do mnie zadzwoni. Kiedyś, kiedyś, nie? Tak mniej więcej w zeszłym roku. <laughs> Żartuję. W 76. No i potem się zaczyna cały ten rozwój. No i jedni mówią tak. Nie, nie możesz modlić się, jakbyś prosił, bo jak będziesz się modlić, jakbyś prosił, to znaczy, że tego nie masz, a ty masz się zachowywać, jakbyś to miała. Ci z drugiej strony. Jak kuźwa mam się zachowywać, jakbym to już miała, jak ja tego nie mam, to jak ja mam poczuć? Czy ci z trzeciej strony? Dobre pytanie, dobre pytanie. No więc rozkminimy, jak to zrobić. Dobra, to nawet ja rozkminiałam, nawet z wami. Dobra, to ja lubię te kroczki wstecz i mówię, no ta, masz rację, tej obfitości finansowej jeszcze nie masz, ale to w takim razie zastanówmy się, czym w ogóle jest obfitość i czy masz jakąkolwiek obfitość teraz w swoim życiu. Tamci z czwartej strony mówią tak. Point taken. Generalnie continue, continue. No i nagle ja takimi rozkminami swoimi własnymi, nie tylko swoimi własnymi, również na różnych warsztatach, doszłam do takiego rodzaju sposobu modlitwy. Znaczy, jak już jest strasznie źle, ale tak strasznie źle, najźlej. Tak najźlej, to mówię, Panie Boże, proszę. <laughs> To mówię wtedy i mówię, wiem, że nie powinnam prosić, ale po prostu nie wytrzymam. Po prostu już nie mam siły, proszę. To wtedy tak, to tak. No słuchajcie, jesteśmy człowiekami, takimi zwykłymi. Tak będzie całe życie. I jak my do tego podchodzimy? Ja do tego podchodzę, że się potem z siebie fajnie nabijam i to jest ekstra wow pies. Ale znalazłam sposób na modlitwę taki, że mówię modlitwę w czasie teraźniejszym, czyli dziękuję, że to już jest, albo dziękuję, że to się pojawia w moich myślach, albo dziękuję, że z chwili na chwilę jestem coraz bliżej tego. Czyli mam dwie rzeczy zachowane. Wdzięczność i że tak jakby, że ja Cię nie proszę o to, żeby, tylko dziękuję, że z każdą chwilą jestem coraz bliżej tego. W ten sposób. Czyli nie proszę, proszę, Boże, daj mi zdrowie. Tak jak byłam chora na przykład w grudniu, dość konkretnie, naprawdę, srogo byłam chora, to poskładało mnie jak klocki Lego.
To wtedy właśnie moje modlitwy były, że z każdą chwilą zdrowieję i dziękuję za to, że znowu wzięłam kolejny oddech i znowu wzięłam kolejny oddech i wiem, że moje ciało z każdą sekundą zdrowieje. Może nawet jeszcze tego nie czuję, ale ja to wiem. Wiem, że z każdą chwilą... Więc ja w taki sposób znalazłam sobie do modlitwy i dlaczego tak pojechałam te dwa zdania, które okazały się 16 zdaniami, że tu jest nie proś, nie żądaj i nie usiłuj zdobyć. I to jest trochę właśnie o tym, że to proszenie, nie? Co ja też mam takie, no faktycznie, bo jeżeli ja o coś strasznie proszę, no to znaczy, że tego nie mam, ale tak jak mówię, jak już jest trwoga bardzo, to wtedy mówię, proszę, proszę. Wiem, że nie powinnam, ale weź teraz jakiś wyjątek zrób, dobra? I po prostu proszę. <laughs> Człowiek. Ale człowiek jest super. Dobra, idziemy dalej. To była deklaracja. La déclaration. Wyjaśnienie. Nasz świat to teatr snów, w którym Bóg występuje jako widz, scenarzysta, reżyser i aktor jednocześnie. Jako widz obserwuje sztukę, która rozgrywa się na scenie świata. Jako aktor przeżywa i odczuwa wszystko to, co istota, której rola jest odgrywana. Bóg tworzy rzeczywistość i kieruje nią poprzez zamiar wszystkiego, co istnieje. Czyli tak jakby mój ten zamiar, o którym przed chwilką mówiliśmy. Wraz z duszą włożył w każdą żywą istotę część swojego zamiaru i wysłał ją w sen, myślnik, życie. Bóg dał każdej żywej istocie wolność i władzę do kształtowania swojej rzeczywistości odpowiednio do jej uświadomienia. Nie rozumiem, poczekajcie. Muszę jeszcze raz, dobra? Bóg dał każdej żywej istocie wolność i władzę, to rozumiem, do kształtowania swojej rzeczywistości odpowiednio do jej uświadomienia. Dobra, chyba rozumiem. Już zobaczcie, jak ja to czuję i zobaczcie, czy wy też to podobnie czujecie. Odpowiednio do jej uświadomienia. Dla mnie to jest bardzo mocno według wiary waszej niech wam się stanie. Czyli to, co rozmawiałyśmy o tym na live'ie chyba z tydzień albo 2 tygodnie temu. Chyba tydzień. Jakoś tak kojarzę, bliżej niż dalej. I mówiłam o tym, że ja kiedyś wierzyłam według wiary twojej niech ci się stanie, więc jeśli we mnie nie wierzysz, to pójdziesz do piekła, jeśli wierzysz, pójdziesz do nieba. Ale potem jest według wiary twojej, to co ja dalej potem rozumiałam po kilku latach, czyli już nie w 76, tylko trochę później, że według wiary twojej niech ci się stanie, to znaczy tyle, że to, w co wierzysz, to będzie. Czyli jeżeli wierzysz, że jesteś do niczego, jesteś z dupy, no to właśnie tak dokładnie będzie. Jeżeli wierzysz, że ty sobie dasz radę, że ty sobie dajesz radę, że zdrowiejesz, że ktoś się tobą opiekuje, że to się uda, że będę próbować, że dam radę, To tak będzie. I moim zdaniem to, co on tutaj napisał, to ostatnie zdanie tego zdania, ostatnia <laughs> część tego zdania, władzę do kształtowania swojej rzeczywistości odpowiednio do jej uświadomienia. Czyli to, co sobie uświadamiasz, czyli to, jak ty widzisz ten świat, to jakie ty masz do tego świata podejście, to wtedy w ten sposób tym swoim światem kierujesz. No dobra, to zrozumiałam, bo nie rozumiałam tego przed chwilą, ale już rozumiem. Dajcie znać, jak wy to czujecie. Prawie wszystkie żywe istoty nie używają zamiaru świadomie i celowo. Tego zewnętrznego, czyli tego iścia, tych drzwi, bo o tym też było. Przebywając w stanie nieświadomego snu, czyli nie widzę siebie, nie widzę swojej rzeczywistości, niby mają jakieś mgliste marzenia, ale nie do końca rozumieją, jakie dokładnie. Ich zamiar wychodzi niewyraźny, niejasny, bezwiedny. Człowiek pod tym względem nie posunął się dalej niż zwierzęta. Wahadłom udaje się nie tylko odebrać ludziom świadomość ich zdolności, ale nawet wypaczyć sens samego istnienia, podmieniając służenie Bogu oddawaniem Mu czci. O kuźwa. O! O! Wracając do deklaracji Zelanda, Bóg nie potrzebuje od nas, żebyśmy my go czcili. On sobie to weźmie. On jest Bogiem. On to ogarnie. On wszystko ogarnie. On wszystko wie, wszystko umie. Potrafi. Nazwijcie sobie tego Boga jak chcecie. Ale mocne. Zobaczcie. Wahadłom udało się nie tylko odebrać ludziom świadomość ich zdolności, ale nawet wypaczyć sens samego życia, podmieniając służenie Bogu oddawaniem Mu czci. Ale mocne. Aż muszę językiem ruchu pouwalniać. Macie też sapiecie ze mną z przewodnika po emocjach? Ja bardzo, bardzo, bardzo dużo. Widziałam dzisiaj taki mem, słuchajcie, jak kot na kota robi tak. I jest taki mem. Jeżeli bardzo się na kogoś zezłościłeś, ale jesteś po 40. <laughs> To właśnie tak. Tak to właśnie, ale mocne. Dobra. Tak naprawdę cel życia, jak również samo służenie Bogu polega na współtworzeniu. Tworzeniu razem z Nim. Ojej, tu jest jeszcze taki piękny rysunek, że jest taka łapka, która... O, on trzyma na łapkach. O nie, pracę domową muszę Wam zadać. Poczekajcie, Boże. Ja już nie wiem, jakie te prace domowe. Pomóżcie z tej czytanki. Wy to macie dobre pomysły, naprawdę macie zajebiste pomysły czasami na te prace domowe. Pomóżcie mi.
Dziecko Boga. A wiecie co? Nie. Poczekajcie, mam pomysł. Piszcie, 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 oczywiście, ale mam pomysł. Chyba nie do końca super ekstra wow związany z czytanką, ale ja bym chciała, to w ogóle dotyczy jednej z praktyk, które zrobiłam dziewczynom na sanatorium energetycznym, bo w sobotę robiłyśmy taki moduł o taki kojący, opiekujący się bardzo mocno nami. I jedna z tych praktyk była o Bogu. Nie będę zdradzała szczegółów, jak jesteście, to to wiecie, a jak nie, to dołączajcie. Jak macie ochotę oczywiście do sanatorium, jeszcze powiem na końcu kilka zdań, albo jedno. I może to zróbmy pracę domową. Zobacz, czy jak sobie słyszysz to wyrażenie, że jesteś dzieckiem Boga, to co się w tobie dzieje? Czy masz takie, no zapierdolę, w ogóle z tobą, srata, tata, dupa. Czy masz, oczywiście, co niedziela chodzę do kościoła i to jest dla mnie logiczne, że jestem albo codziennie, cokolwiek. Albo, nie wiem czy Boga, ale wiem, że czuję, że coś tam jest wyżej. Sama nie wiem, co to jest, nie wiem za bardzo też, czy w to wierzę, ale jakoś tak w ciele czuję, że chyba tak. Albo masz takie, nie, w ogóle to, w ogóle, kiedyś tak myślałam, ale to jest pitolenie, w ogóle. Po prostu sobie poobserwuj, co się w tobie dzieje, kiedy ja mówię, w zasadzie tak naprawdę tutaj Zeland, jesteś dzieckiem Boga. I druga rzecz, to jest w zasadzie tak jakby druga część tej samej pracy domowej. Zobacz, czy masz to swoje coś nad tobą, co się tobą chyba trochę opiekuje? Albo czy masz takie coś nad sobą, co... Właśnie tak jak ja mam to już proszę, już wiem, że się nie prosi, ale bardzo proszę. <laughs> Że naprawdę jak już jest tak bardzo źle, to mówisz, po prostu oddaję. Ja jakby nie zajmuję się tym teraz już, ja skończyłam już pracę, fajrant, teraz proszę, oddaję. Pa, bawcie się dobrze, pa, ja uciekam. I tam ci niefizyczni. Czy masz coś takiego? To można to powiedzieć taka ostatnia deska ratunku. Jak już tak naprawdę już nie ma pomysłów. To czy jest coś takiego w twoim życiu, że to się chyba na to mówi zawierzyć albo tak powierzyć? Może to też było w Zelandzie jakiś anioł stróż, albo w ogóle jakiś anioł, albo ktoś, kto odszedł z tego fizycznego świata, a był ci bardzo bliski, bliski twojemu sercu. No bo ja mam, nie? To jest jakby logiczne, prawda? Dużo mam. <laughs> Ja mam bardzo dużo. Otoczona jestem, nie? Ja jestem otoczona, tak, tak. Świrnięty Klauson jest otoczony. A czy ty masz? No i znowu tutaj mi wchodzi powrót do Zelanda, bo pamiętacie, co było o tym aniele stróżu, że jeżeli uważasz, że jest obok ciebie anioł stróż, to tak właśnie jest.
Fajne. Koniec. Bardzo też widzę, dużo propozycji dałyście mi pracy domowej. Mhm. Nul. <laughs> Nie, po prostu dzisiaj nie będziemy współpracować, Klauson, z tobą, wiesz? Po prostu sama sobie rób. Dobra, wracam do komentarzy. Co wy macie za niesamowite niki? <laughs> Też przytoczę wam jeszcze, bo pamiętacie, że generalnie z tej przestrzeni mojej to są same świrusy. No i czasami się zdarzają różne komentarze tutaj, na przykład komentarze, pamiętacie mój ulubiony l? <laughs> Co wy o tym myślicie? L. To ostatnio był na jednym z odcinków sanatorium, to chyba było na drugiej lekcji albo trzeciej też. Co tam dziewczyny u was słychać? A jedna z dziewczyn procent, wykrzyknik, gwiazdka, chmurka, z, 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 p, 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 mówię. <laughs> Okej, jakby ogromny szacunek, jakby. Jeszcze nie znam tego języka, to trochę jak język delfinów, ale szanuję. Tak, to już czytam. Tu też czytałam. Wczoraj wróciłam do Wro, ale będę w drugiej połowie lipca. W drugiej połowie lipca, to wtedy, kiedy ja będę w górach. Mhm. <clears throat> To piszecie, że jasne? Długo jesteście na live? Zawsze dołączam pod koniec. Nie, nie, zobacz Klausoni. Zobacz, siedzimy jeszcze, cały czas jesteśmy. Nie wiem ile, nie wiem kiedy dołączyłaś. No pewnie, że już pewnie było w trakcie czytanki, nie? <clears throat> Odsłuchałam teraz pierwszą część przewodnika po emocjach. Klaudia, już nie wiem jak Ci dziękować, bo to już nudne. Dziękuję bardzo, co za wiedza. Myślałam, że nic mi już nie zaskoczy tak bardzo cudo. Ojej, Zuza, dziękuję Ci. Zuza, jak mi pitolnie wiadomość albo komentarz, to ja mam takie... Poczekajcie, ja sobie muszę przecież zrobić screena tego. Dziękuję Ci, Zuza. No, ale znaczy ja uważam, że ten przewodnik w ogóle, bo przewodnik po emocjach, kochany, jest nadal jeszcze w tym tygodniu, dopóki się... Nie, on będzie, tylko będzie inna cena. Przewodnik po emocjach jest częścią sanatorium energetycznego. Nie? Czyli tak naprawdę w cenie tego sanatorium macie cały przewodnik po emocjach, to jest no prawie 5 godzin, to jest rozłożone na 3 części. Ale naprawdę tak fajnie rozłożone, że tak łopatologicznie. Ja też bardzo lubię ten przewodnik. Ja sama czasami sobie do niego wracam, żeby się upewnić, że czy mi na pewno chodzi o to, czy o to. Dzięki, kochana. Wzruszające bardzo. O, i Izunia moja dołączyła potem. <clears throat> Dobra.
<clears throat> Czuję ciepło i miękkość na to, że jestem dzieckiem Boga. Ostatnio dostałam medalik z Archaniołem Michałem. Fajnie. No, różne są takie właśnie medaliki. Ja też miałam faskę. No jeszcze na tym nosiłam medalik. Ale już zdjęłam, bo już i to był medalik, no znowu, Maryi, Najświętszej Maryi Panny, Bozi. No, nie wchodźmy w nomenklaturę. Kobiety, która była bliska mojemu sercu, a która nie jest w ciele fizycznym. O, to chyba najlepiej powiedzieć w ten sposób. I nosiłam go na tym. I nosiłam go chyba przez rok. I poczułam w pewnym momencie, że potrzebuję go w tej chwili zdjąć. I to też jest takie bardzo mocno bycie przy sobie i słuchanie siebie. Czego potrzebujesz w tej chwili? Co by cię wsparło? Co by cię wsparło? To też takie robiłyśmy na właśnie kwantowe pytania w tym sanatorium, w tej części tych zabiegów kojących. I tam właśnie też takie robiłyśmy kwantowe pytania. I właśnie jeden z nich jest taki, że jak teraz mogłam siebie utulić? Czego teraz potrzebuję od samej siebie? Bardzo to jest fajne. Koniec. Dobra, słuchajcie, spróbuję z moją Anną dojść do ładu i składu, dlaczego brakuje mi kilku lekcji, no bo one nie wypadły, prawda, z książki, one tutaj są na pewno. Więc muszę do tego dojść. <laughs> Jak tak to się stało, że ja nie, w ogóle coś mi się tam nie zgadza. Tak czy siak, no, duża niespodzianka się szykuje, więc be ready. Ja też uwielbiam archanioły, zawsze mi pomagają. No właśnie, jest nawet chyba taki, co... Ja to się modlę zawsze do takiego, co on pomaga. Święty Antoni on jest chyba, że jak zgubisz jakąś rzecz, to mówi, dobra, jakby Antoniusz, jakby jedziemy z tym koksem, ja potrzebuję te perfumy jakby na teraz. Więc też się modlę do Archanioła. Super. Fajnie. Dobrze, iskiereczki bałtyczne. Widzimy się jutro na live'ie. Z częścią z Was się widzimy na sanatorium. A no właśnie, Gabriel, Rafael i Michał. Super. Ale ekstra. Widzimy się jutro na live'ie, a dzisiaj się widzę z dziewczynami na żywo na kolejnym sanatorium. Jak macie ochotę dołączać, to u mnie na www.panienietylko.com sanatorium cały czas wisi, więc możecie sobie dołączać. No i tyle. Pa! Buziaczki.